Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy niedzielę dwunastego grudnia. Sprawdzimy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. Niedziela dwunastego grudnia. Dla wszystkich znaków zodiaku. Niedziela dwunastego grudnia. Jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku? Oczywiście najpierw zaczynamy od osób spod znaku barana. No tutaj karta pokazuje jakieś poważne rozmowy, jakąś wymianę myśli z jakąś kobietą. Tutaj też możecie się pokłócić. Niekiedy ta karta pokazuje takie kwestie związane ze zdrowiem, na przykład wizytę u lekarza, ale z racji tego, że dziś mamy niedzielę, to sądzę, że większość z Was nie będzie takich rzeczy tutaj robić. Jeżeli chodzi o osobę stanu wolnego, tutaj karta pokazuje, że dziś macie szansę poznać kobietę już po przejściach. Jeżeli jesteście kobietami, tutaj karta pokazuje, że w dniu dzisiejszym warto kierować się bardziej swoim rozumem. Jeżeli chodzi o osobę spod znaku byka, no tutaj karta pokazuje jakąś iluzję, jakieś takie kwestie, które mówią o tym, że coś Wam się tylko wydaje, źle interpretujecie daną sytuację, daną osobę. Tak więc w dniu dzisiejszym radziłabym nie patrzeć na świat przez różowe okulary. Też do końca nie ufajcie w to, co widzicie i w to, co słyszycie. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku bliźniąt, to tutaj karta pokazuje może kwestie powiązane z Waszymi dziećmi. Możecie się dowiedzieć o jakichś dzieciach, o narodziny jakiegoś, jakiegoś dziecka. Tutaj karta też jest dobra dla osób, które właśnie starają się o potomka. Karta ogólnie mówi o tym, że w dniu dzisiejszym możecie wejść w coś zupełnie nowego, zupełnie coś Wam obcego, podążanie całkowicie inną drogą. Tutaj też karta może wskazywać na różnego rodzaju, nie wiem, adopcję na przykład zwierząt, jakiegoś nowego członka rodziny. Jako przestroga to ta karta pokazuje, żebyście w dniu dzisiejszym nie wykazywali się taką dziecięcą naiwnością. Jeżeli chodzi o osobę spod znaku raka, tutaj natomiast karta pokazuje, że w dniu dzisiejszym ważną rolę może odegrać mężczyzna bliski waszemu sercu. To może być wasz partner, ktoś z rodziny, jakiś przyjaciel. Jeżeli jesteście mężczyznami, to w dniu dzisiejszym warto zaufać swojemu sercu, swoim odczuciom. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to dziś macie szansę poznać mężczyznę do stałego związku.
Jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa, no tutaj u Was niestety w dniu dzisiejszym nie wszystko pójdzie po Waszej myśli. Tak więc lepiej dziś niczego nie rozpoczynajcie, bo prędzej czy później i tak to runie. Tutaj możliwe są różnego rodzaju właśnie jakieś takie nagłe, nieoczekiwane sytuacje w dniu dzisiejszym, tak więc uważajcie na siebie. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Panny, no tutaj karta pokazuje, że w dniu dzisiejszym macie szansę dobrze zainwestować Wasze pieniądze. To będzie taki dzień, gdzie możecie na przykład, nie wiem, znaleźć jakieś pieniądze na ulicy. Ktoś Wam może zaproponować właśnie jakiś taki fajny biznes. Jest to też dzień, w którym możecie w pewien sposób właśnie um, zacząć się na czymś dorabiać. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku wagi, to tutaj karta pokazuje, że w dniu dzisiejszym możliwe są różnego rodzaju miłe spotkania. Możecie się zakochać wzajemnością. Tak więc jest to bardzo, bardzo dobry dzień dla osób stanu wolnego. Wychodźcie do ludzi, umawiajcie się na różnego rodzaju randki w ciemno. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Skorpiona, to tutaj karta pokazuje, że dziś będziecie mieć trudność z podjęciem odpowiedniej decyzji. Być może nie, nie widzicie wszystkich za i przeciw, a być może nie dostrzegacie drugiego wyjścia. Tak więc u skorpionów będą dziś różnego rodzaju dylematy życiowe. Jeżeli chodzi o strzelce, no tutaj karta pokazuje bardzo sympatycznie, mile spędzony dzień. Możecie otrzymać jakiś prezent, możecie otrzymać jakąś niespodziankę. Tutaj karta też mówi o różnego rodzaju flirtach, jakichś romansach. A jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to może się w waszym otoczeniu znaleźć jakiś taki adorator, z tym, że to będzie taki adorator dość chwilowy. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Koziorożca, no tutaj karta pokazuje, że dziś możecie z czegoś zrezygnować, że nie będzie Wam się chciało kontynuować czegoś, co już wcześniej rozpoczęliście. Tutaj karta mówi o tak zwanym słomianym zapale, że najpierw hip hip hura, mam ochotę coś robić, ale później prędzej, prędzej czy później właśnie i tak sobie um, um, nie chcę już dalej tego kontynuować. Tak więc dziś nie warto, nie wiem, wchodzić w jakieś relacje, zaczynać czegokolwiek, czy to będzie, nie wiem, jakaś dieta, bądź też um, zapisanie się na siłownię. No prędzej czy później i tak tutaj dacie sobie z tym spokój. Jeżeli chodzi o osobę spod znaku wodnika, no tutaj karta pokazuje też bardzo miły, sympatyczny dzień. E, możecie otrzymać jakąś taką fajną e, niespodziankę. E, możecie się w dniu dzisiejszym w kimś zakochać. E, ewidentnie dziś najważniejsze będzie to, co czujecie, bądź to, jakimi uczuciami jesteście obdarzani ze strony, ze strony innych osób. Też jest to dobry dzień na to właśnie, żeby wychodzić do ludzi, żeby się spotykać. Też śmiało możecie zakładać swoje konta na portalach randkowych. I jeżeli chodzi o osobę spod znaku ryb, to tutaj karta pokazuje, że dziś będziecie zadowoleni z tego, co aktualnie macie. Możecie otrzymać jakiś drogi prezent, jakąś drogą niespodziankę. Tutaj karta mówi o tym, że dziś też możecie sobie coś fajnego kupić. Jest to też dobry dzień dla osób, które na przykład chcą w dniu dzisiejszym zagrać w różnego rodzaju gry hazardowe. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o niedzielę. Wszystkim życzę oczywiście udanego dnia i zapraszam Was na jutro. Pa, pa!